Rodzice, którzy dowiedzieli się przypadkiem o homoseksualności swoich dzieci, czy którym dzieci w którymś momencie swojego życia powiedziały o tym wprost, w pierwszych chwilach są w szoku. Następnie przychodzi taki etap poszukiwania przyczyn. Rodzice osób homoseksualnych często szukają jakiejś winy w sobie, często szukają też przyczyn w otoczeniu, jakichś osób, które mogły sprowadzić syna czy córkę na złą drogę, uwieść go. Często też taką reakcją może być zaprzeczenie. Rodzic nie przyjmuje tej informacji do wiadomości i traktuje dziecko tak samo jak do tej pory, stara się udawać, że nic się nie zmieniło. Może też przyjąć taką postawę, wmawiając sobie, że jest to chwilowe, że wystarczy dziecko zaprowadzić do jakiegoś specjalisty, no i ten problem minie. Trwa to czasem nawet latami. W tym czasie rodzice osób homoseksualnych często z nikim na ten temat nie rozmawiają, czują, że jest to coś wstydliwego i nie mogą o tym porozmawiać z przyjaciółmi czy z innymi członkami rodziny. Są więc w tym czasie bardzo samotni. Skąd wzięło się to szukanie winy w sobie? Otóż prawdopodobnie z dawnych teorii, teorii psychologicznych, które już nie obowiązują, czy jakichś teorii, które mają swój początek w psychoanalizie. Dawniej mówiono o tym, że rodzice mają wpływ na orientację seksualną swoich dzieci. Oczywiście dziś wiemy, że jest to nieprawda, że przeczą temu badania. Natomiast kiedyś uważano, że na homoseksualność mogą wpłynąć jakieś anomalie w relacji rodzic-dziecko i zwłaszcza ogromne znaczenie miały mieć tu pierwsze lata życia, do 3. lub 5. roku życia. Trudno znaleźć jakieś cechy, które miałyby szczególnie wyróżniać rodziców osób homoseksualnych. Mówiono o tym, że matki homoseksualistów mogą być nadmiernie opiekuńcze, ale też wcale nie opiekuńcze, tak jakby dające za mało opieki i wsparcia. Podobnie ojcowie mieli być zbyt surowi, karzący, wymagający lub nie interesujący się dzieckiem, nieobecni z powodu choroby, czy nieobecni fizycznie, porzucający matkę i dziecko.
Tak więc dużo tu takich sprzecznych cech i właściwie to te określenia można dopasować do większości rodziców, którzy nie są jakimiś chodzącymi ideałami. No więc także do rodziców osób homoseksualnych.